Hejka wszystkim, ja jestem Zuzia i witam Was serdecznie w kolejnym foodbooku na moim kanale. Jest to foodbook z weekendu i jednego dnia nauczania zdalnego. Miałam więcej czasu, żeby trochę poeksperymentować i w ogóle no po prostu więcej czasu na gotowanie. Niestety w ciągu takiego standardowego szkolnego tygodnia nie mam zbyt wiele czasu na próbowanie nowych rzeczy i w sumie pozostają mi na to tylko weekendy i właśnie takie luźniejsze dni, kiedy na przykład wracam wcześniej do domu albo zaczynam później lekcje. W tym filmiku udało mi się pokazać rzeczy, których na pewno jeszcze nie widzieliście na moim kanale, więc mam nadzieję, że ten filmik się Wam spodoba i zapraszam Was do oglądania. Pierwszego dnia na śniadanie postanowiłam zrobić sobie takie chlebojaje, tosty francuskie, ale bardziej chlebojaje, nie wiem jak to nazywacie. Chleb w jajku, o, może tak to nazwijmy. <laughs> Miałam też ochotę na pomidora, więc stwierdziłam, że właśnie na ten chleb w jajku położę sobie trochę pomidora i sera, bo lubię ser. No i użyłam do tego ciemny chleb, który właśnie obtoczyłam w jajku i smażyłam na patelni z masłem. Wyszło to naprawdę dobre i na takie kanapki możecie sobie położyć dowolne warzywa. No ja akurat bardzo lubię pomidory, więc wciskam je po prostu wszędzie, gdzie się tylko da, ale myślę, że ogórek też by tutaj się świetnie sprawdził, albo awokado, bo awokado też dobrze komponuje się z jajkiem. Jadłam te kanapki widelcem i nożem, bo ciężko byłoby to złapać w rękę, ale no tak jak powiedziałam, było naprawdę super smaczne i polecam Wam spróbować, jeżeli nie jedliście, chociaż wątpię. Ja w dzieciństwie bardzo często jadłam chleb w jajku. Kojarzy mi się to z takim jedzeniem u babci. <laughs> Na drugie śniadanie nie miałam czasu, żeby przygotować coś ambitnego, więc po prostu wpadłam szybko do kuchni i stwierdziłam, dobra, robię tortillę, bo miałam akurat w lodówce pieczarki, miałam też trochę kukurydzy. No i tortilla to jest po prostu najprostsza i najszybsza rzecz do zrobienia zawsze i wszędzie. To jest po prostu mój must have, który muszę mieć zawsze w szafce. Do takiej podpiekanej tortilli często też daję ser, żeby się wszystko ładnie skleiło, ale akurat tego dnia nie miałam na niego ochoty, więc po prostu dałam zamiast sera trochę jogurtu, żeby to było bardziej mokre w środku i żeby właśnie lepiej się to wszystko trzymało po złożeniu. Ustawiając ten aparat, przez przypadek podniosłam rękę na mojej online lekcji. To było ryzykowne. Mam nadzieję, że nauczyciel tego nie widział. Przyszedł czas na drugie śniadanie. Jestem już bardzo głodna. Na obiad tego dnia robiłam spaghetti i przyznam, że kiedy jeszcze jadłam mięso, było to chyba moje ulubione danie. No i po tym jak zrezygnowałam z mięsa, miałam bardzo długą przerwę od jedzenia takiego dobrego spaghetti, aż odkryłam wegańskie mięso mielone z dobrej kalorii, które po prostu idealnie sprawdza się właśnie do spaghetti. Oczywiście robiłam różne inne wersje spaghetti z soczewicą albo z tofu, ale nigdy nie było to to samo, a te spaghetti konkretnie z tym wege mięsem mielonym wychodzi naprawdę podobnie, więc polecam Wam je spróbować w tym przepisie.
Porcja tego makaronu wyszła tak duża, że wystarczyła mi i na obiad, i na kolację, więc wieczorem nie przygotowywałam sobie już żadnego jedzenia, zrobiłam sobie tylko kakao, ponieważ planowałam obejrzeć film i bardzo miałam ochotę na kakao. W sobotę rano byłyśmy z moją mamą w piekarni i kupiłyśmy świeże pieczywo, więc właśnie miałam ochotę na śniadanie zjeść sobie świeżą bułkę z czymś właśnie na tej bułce. Nie wiem do końca, jak mogę nazwać to, co udało mi się przygotować, bo nie jest to ani pasta, ani w sumie sałatka. Widelcem rozgniotłam sobie ciecierzycę, pokroiłam do tego warzywa i stwierdziłam, że wymieszam to wszystko razem z jogurtem i majonezem, dodałam sól, pieprz i wyszło mi właśnie, no nie wiem, jak to nazwać, naprawdę, możecie mi pomóc w komentarzach, jak mogę to nazwać, czy to jest sałatka? W sumie taka trochę sałatka, ale ja to dałam później na kanapkę. Te kanapki wyszły naprawdę przepyszne i na pewno będę je jeszcze nie raz odtwarzać i muszę też dać je do spróbowania mojej mamie, bo jestem pewna, że jej na pewno bardzo posmakują, bo lubi cieciorkę, więc jeżeli lubicie cieciorkę, to próbujcie, naprawdę warto. Dzisiaj moja mama robi obiad. Będzie to dynia z cieciorką. Dyni nie widać. Tu są kawałki pokrojone. I tu jest ciecierzyca. I jakie przyprawy?
Papryka, zioła prowansalskie, oliwa z oliwek troszkę i sól jeszcze.
Jakie zioła. Teraz oliwa z oliwek. I to wszystko idzie do piekarnika. A, no i sól. No wiadomo, jakieś tam przyprawy wasze ulubione możecie dać. I to teraz damy do piekarnika.
Na 200 stopni na 15 minut.
I później jeszcze dodamy pokrojoną paprykę. Mówię od razu.
Kasza kuskus, pomidor suszony.
No i będzie pychotka. Jesteś świetną kucharką.
<laughs> Dziękuję.
Tak wyglądają nasze dania. Bardzo pyszniaście, bardzo duże porcje. Będziemy zajadać.
Ale to jest taka podwójna porcja dwa razy.
Na obiad i kolację od razu. <laughs> Na kolację wleciały jeszcze winogronka, ale nie były takie super dobre, bo to już nie jest sezon raczej. No i zjadłam też trochę chipsów. Trzeciego dnia na śniadanie znowu kanapki, tym razem z podsmażaną marchewką. Ja ogólnie bardzo lubię marchewkę, bo ją można przygotowywać w przeróżnej postaci i zawsze po prostu smakuje jakoś inaczej. Naprawdę polecam Wam marchewkę. <laughs> Marchewka jest po prostu super i pasuje do wszystkiego. Zależy po prostu, jak ją przyrządzicie, przyprawicie. Do tej podsmażonej marchewki pasował mi jakoś ogórek, więc też pokroiłam sobie parę plasterków. No i na chleb dałam hummus. Tym razem chleba nie podpiekałam, po prostu wzięłam świeży chleb. Chociaż taki podpiekany, stostowany też mógłby się tutaj świetnie nadawać.
Na wierzch dałam kiełki i były to kiełki słonecznika. Kiełki słonecznika to są moje ulubione. Zawsze czekam, aż pojawią się w Biedronce, bo no nie zawsze są dostępne. Obiad tego dnia to była szybka improwizacja, bo szczerze mówiąc nie miałam zbytnio pomysłu, co mogę zjeść, a miałam do wykorzystania w lodówce te mięso mielone, wege mięso mielone, więc stwierdziłam, że zrobię je w takiej wersji pomidorowej. Dałam właśnie pomidora, trochę koncentratu, dałam też kukurydzę, która mi jeszcze została. Zawinęłam to sobie w dwie tortille, przypiekłam i wyszło naprawdę dobre. Jeżeli lubicie pomidory, no to myślę, że Wam posmakuje. Dzisiaj na kolację barszcz czerwony, ponieważ okazało się, że mam niedobór żelaza, więc teraz muszę jeść więcej buraków i innych produktów, które mają po prostu dużo żelaza. Więc barszczyk na kolację czerwony, robiony przez moją mamę i do tego krokiety. Niestety nie nagrałam dla Was, jak się je przygotowuje, ale są to krokiety z pieczarkami, bardzo pyszniaste. No i oczywiście barszcz też pachnie mi tutaj niesamowicie, więc biorę się za jedzenie. I to już wszystko, co jadłam w przeciągu ostatnich 3 dni. Mam nadzieję, że ten foodbook się Wam spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górze, będzie mi bardzo miło, a tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym filmie. Na razie!